Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Lovesencja, gdzie dzielę się wiedzą o miłości romantycznej, własnej żeńskiej energii, o randkowaniu. W tym nagraniu powiem o tym, jak podtrzymać zainteresowanie mężczyzny podczas randkowania. Może ten temat wzbudzać w Was kontrowersje, jak to ja mam starać się albo mam świadomie podtrzymywać zainteresowanie mężczyzny. Te kontrowersje czy złe odczucia w tym temacie mogą przychodzić z tego, że rzeczywiście tak jest, kobiety często zbyt dużo uwagi przykładają do randkowania, zbyt dużo myślą o mężczyźnie, z którym raptem zobaczyły się raz, dwa, miały fajną randkę. Wynika to z różnych przyczyn, o których teraz nie będę mówić, ponieważ to nagranie jest o tym, żeby uświadomić sobie generalnie, jaka jest dynamika randkowania. To znaczy zdać sobie sprawę z dwóch składowych randkowania, czy dwóch podstawowych składowych dynamiki randkowej, która powoduje, że ta relacja może się zawiązać, a z relacji może być związek. Pierwsza rzecz, o której muszę tutaj powiedzieć, to jest połączenie, budowanie emocjonalnego połączenia z mężczyzną. I to jest jedna jakość, która jest szalenie ważna. To połączenie to ma dużo wspólnego z wyrażaniem swoich emocji, prawdziwych potrzeb, z reagowaniem na to, co mężczyzna mówi, zgodnie z tym, co rzeczywiście czujemy i umiejętność komunikowania mu to w taki sposób, który przede wszystkim mówi o nas, mówi o tym, jak jego zachowanie wpływa na nas. I mówię tutaj nie tylko o tych negatywnych komentarzach czy negatywnych odczuciach, ale przede wszystkim, przede wszystkim o dobrych odczuciach. Budowanie emocjonalnego połączenia opiera się również na autentyczności, to znaczy, że mówimy coś na temat swojego życia, zdradzamy, tak naprawdę zdradzamy jakieś szczegóły dotyczące naszego życia, bo w momencie, kiedy druga osoba nie opowiada o swoim życiu, ani nie pyta o nasze życie, to nie mamy okazji w ogóle się poznać, poznać tego, skąd przychodzimy, kim jesteśmy i dokąd chcemy pójść. Więc te wszystkie trzy rzeczy, nasza przeszłość, to jak jest teraz i nasza przyszłość, są bardzo ważne podczas randkowania, ponieważ wykorzystujemy tutaj słowa i taką bezpośrednią komunikację do tego, aby dać się poznać, aby też powiedzieć, jakie są nasze intencje randkowania, bo one są bardzo różne, nie każde, nie wszystkie osoby e, mają na celu znalezienie stałego partnera podczas randkowania. To jest szalenie ważne, żeby zdać sobie z tego sprawę, że te pytania, które zadajemy e, potencjalnemu partnerowi czy potencjalnej partnerce, one mają nam powiedzieć coś o tej osobie, mają nam urealnić tą osobę i zobaczyć, czy my jesteśmy w stanie zaakceptować tą osobę taką, jaką jest. Wszelkie pomysły na to, że będziemy ją zmieniać, są absolutnie wykluczone, ponieważ tak naprawdę musimy mieć świadomość tego, że ludzie są tacy, jacy są i my jesteśmy, jacy jesteśmy w tym momencie i będziemy tacy przez najbliższy czas, pod warunkiem oczywiście, że nie zdecydujemy się zmienić, więc ta zmiana będzie częścią tak naprawdę przyszłości. I to jest szalenie istotne, że budowanie tego połączenia to jest budowanie znajomości siebie, to jest właśnie obdzieranie siebie z tajemnicy, wyjawianie właśnie jakichś szczegółów ze swojego życia, opowiadanie o przeszłości, dzielenie się swoimi odczuciami z tu i teraz, aby partner, potencjalny partner nas po prostu mógł znać. I to jest połączenie, to jest coś, co buduje połączenie, familiarność, poczucie bezpieczeństwa, poczucie właśnie połączenia. Natomiast drugą rzeczą, która jest szalenie istotna podczas randkowania, to jednak jest tajemnica. To jednak jest erotyzm. To jednak jest właśnie ekscytacja. Tą chemię tak naprawdę mamy wtedy, kiedy niekoniecznie wiemy zbyt dużo o drugiej osobie. Mamy ją wtedy również, to poczucie ekscytacji, kiedy jest coś nowego. I musimy sobie zdawać z tego sprawę, że relacja, tak samo związek, jest nieustannym oscylowaniem między autonomią a połączeniem, między połączeniem a ekscytacją, między znajomym i bezpiecznym, a nieznajomym, przez to też niebezpiecznym, ale przez to też bardziej ekscytującym. I teraz musimy być świadome tego, że podczas randkowania potrzebujemy te dwie rzeczy na, utrzymać na odpowiednim poziomie. Dlatego bardzo często mówię o kobie-, kobietom o tym, że mężczyzna, który odsuwa się odrobinę podczas randkowania, kiedy mieliście ze sobą bardzo intensywny czas, jest, jest zupełnie okej. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że też mężczyźni i kobiety inaczej się trochę zakochują i inaczej reagują. Zazwyczaj kobiety dążą do tego połączenia, dlatego że chcą mieć poczucie bezpieczeństwa, aby mieć seks. Natomiast mężczyźni uwielbiają poczucie przygody, poczucie właśnie nowości, bo to sprawia, że chcą mieć seks. I to nie jest też tak, żeby nie było, że my, my, kobiety mają tak, a mężczyźni tak. Absolutnie tak nie wygląda. Musimy bardziej być świadomi tego, że relacja to jest coś trzeciego pomiędzy dwójką osób, co potrzebuje mieć określoną dynamikę. I to, co wprawia w ruch tą dynamikę, to jest oscylowanie między dwiema jakościami. I dla kobiety, dla kobiet powinno być to dosyć istotne, aby zdać sobie sprawę z tego, że po długich wiadomościach, które właśnie zbliżają emocjonalnie, może być tak, że poczujemy właśnie to erotyczne rozdzielenie, że często jest tak i w związkach bardzo mocno to widzieć, że autonomia partnerów może spowodować powrót chemii, który jest też niezbędny do tego, żeby potencjalny partner czy potencjalna partnerka albo partner, z którym już jesteśmy, partnerka, mogli być również dla nas kochankami. To, co zabija przyciąganie i atrakcyjność, to słowo pochodzi od attract, czyli przyciągać. To, co zabija przyciąganie, to jest taka nadmiarowa potrzeba, żeby przewidzieć każdy kolejny krok i żeby być w tej bliskości bardzo mocno. Myślę, że duży problem z tym mają osoby, które mają na przykład osobowość zależną albo właśnie duży poziom lęku w momencie, kiedy partner, partnerka po prostu się odsuwa. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że to może być wyzwanie dla tej drugiej osoby. Musimy być świadome tego, że to, że partner potrzebuje więcej autonomii, nie oznacza, że on jest nieobecny. Autonomia partnera, mężczyzny wcale nie musi oznaczać, że ten mężczyzna jest nieobecny, że on jest niedostępny. Często mylimy te pojęcia. Wyobraźcie sobie coś takiego. Jest to taki przykład, który bardzo dużo daje do myślenia i często bardzo y, może być pobudzający w planowaniu zmian w swoim życiu. Ponieważ prawda na temat życia miłosnego wygląda tak, że osoby, które są majętne, które są zadowolone ze swojego życia, które są pełne pasji do życia, które są zdrowe, nie mają problemów z tym, żeby przyciągnąć kogoś do swojego życia. Więc musimy sobie zdawać sprawę z tego, że zawsze my kobiety jesteśmy pierwsze dla siebie, nie tylko w wyrażaniu emocji, stawianiu swoich potrzeb na pierwszym miejscu i oczekiwanie, że świat i otoczenie i mężczyźni będą szanować nasze granice, ale my również jesteśmy pierwsze w tym, żeby dawać sobie takie życie, jakie, jakiego byśmy chciały dla siebie. To jest szalenie istotne i zawsze, kiedy myślimy właśnie w kategoriach tej atrakcyjności jakiego, jako naszego zadowolenia z życia, to możemy w ten sposób czuć się bardziej atrakcyjnie i mieć więcej satysfakcji z życia miłosnego i nie randkować z poczuciem, że chcemy kogoś złapać, że chcemy kogoś złowić, tylko że chcemy kogoś przyciągnąć. I celowo mówię tutaj o utrzymaniu zainteresowania mężczyzny, bo w momencie, kiedy poziom familiarności podnosi się i my kobiety czujemy się zaspokojone i już czujemy, że możemy się otworzyć, nagle mężczyzna, który strasznie się napracował żeby dogodzić nam, żeby spełnić nasze oczekiwania, żeby nas tu zabrać tam, zaczyna się wycofywać. Bo tak naprawdę ten punkt krytyczny tej inwestycji u mężczyzny został przekroczony, on prze-, ma, ma poczucie, że przeinwestował, a Wy raptem zaczęłyście się otwierać i on zaczyna się wycofywać. Dlatego, że być może tej inwestycji z jego strony było zbyt dużo i za mało otwartości kobiety. Uwaga, otwartości też seksualnej. Natomiast otwartość seksualna nie oznacza e, czegoś takiego, że tu nie ma seksu w ogóle, nie ma w ogóle e, seksualnego połączenia albo sensualnego połączenia, a tu jest seks. My myślimy o seksie w, podczas randkowania, albo jest seks i jest penetracja, albo nie ma seksu e, i nie ma penetracji. Natomiast mężczyzna musi też mieć to poczucie tej ekscytacji. Jeżeli kobieta na tym poziomie połączenia nie informuje mężczyzny o tym, że świetnie mu idzie, nie, nie daje mu takiego ekwiwalentu, jak jesteś zadowolona z tego, że on jest, jak fajnie na ciebie wpływa możliwość usłyszenia jego głosu, kiedy zostawia ci rano notatkę głosową, to on o tym nie będzie wiedział. I podczas gdy nam się robi dobrze i czujemy się rozgrzane do tego, żeby mieć tę relację z mężczyzną, mężczyzna czuje, że nie dostał nic. Często są takie dynamiki. Zwłaszcza mamy taką dynamikę, kiedy, a jest nas chyba dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent kobiet, zwłaszcza jest taka dynamika, kiedy kobieta doświadczyła czegoś trudnego w przeszłości i nie chcemy wchodzić w stare buty i mamy trochę lęku, to ten lęk będzie blokował naszą energię seksualną i będziemy miały albo wszystko, albo nic. To jest już jakby osobny temat i bądźcie czujne, oglądając kanał Lovesencja tutaj w najbliższych dniach, tygodniach, a także profile moje na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, ponieważ niebawem będę robiła kurs na ten temat, na temat dynamiki randkowania. Dynamika randkowania jest czymś innym niż dynamika związku. I widzę, że często kobiety mają problem właśnie z energią seksualną, która dla nich oznacza seks. A to energia seksualna nie jest tylko o seksie, ona jest o sensualności, ona jest budowaniu połączenia, ale także takiego z erotyzmem. I bardzo często zapominamy o tym, że my musimy mieć przerwy, że my musimy pozwolić temu mężczyźnie się oddalić, żeby wrócić, żeby zobaczyć, czy on jest w ogóle dla nas. I jednym z najgorszych pomysłów jest moment, w którym gdy mężczyzna się oddala, nie daje znać rano, nie daje znać w południe, po południu, robimy jakąś fotkę i wysyłamy mu i inwestujemy, żeby przyciągnąć jego uwagę. Nie, po prostu nie. Tak naprawdę dajemy wtedy, kiedy jest wymiana, kiedy jest odpowiedź. A jeżeli mężczyzna się nie odzywa, to znaczy, że słuchajcie, w siedemdziesięciu procentach No dobra, może w sześćdziesięciu pięciu procentach jest zajęty. Wszyscy jesteśmy szalenie zajęci. Statystyki pokazują, że seks między e, parą e, kochanków, między ludźmi, e, w, którzy są w małżeństwie, trwa statystycznie cztery i pół minuty. Nie wiem, czy raz w tygodniu, może nawet nie. Ludzie nie mają dzisiaj czasu, nie przykładają wagi do tego, żeby tworzyć intymne relacje romantyczne ze swoim małżonkiem, ze swoim, e, ze swoją e, żoną. A co dopiero ludzie, którzy nie są połączeni jeszcze, którzy są jak dwa osobne atomy żyjące w zupełnie osobnych światach. W tym momencie to, że ktoś nie odpisuje od razu, może oznaczać po prostu tyle, że ktoś po prostu nie ma czasu. I mało tego, myślę, że to, co jest szalenie istotne w dynamice randkowej, aby to zrozumieć, że lęk zawsze będzie odgrywał rolę. To jest już kolejny, mam nadzieję, intrygujący dla Ciebie temat, że lęk będzie zawsze odgrywał rolę i zawsze będzie się pojawiał. Co jeżeli w mężczyźnie pojawia się lęk i wątpliwość? Najczęściej kobiety zaczynają napierać, przyku-, y, chcą, y, zaskarbić sobie uwagę, y, albo punktu tego mężczyzny, wysyłając fotki, albo idą w inną strategię. Obwiniają tego mężczyznę, wymuszają na nim, mają pretensje, że się nie odzywał. Nie mamy komunikacji, nawet zbudowanej jeszcze specjalnie wokół tego randkowania. Nie mamy pewności takiej w sobie wokół tego randkowania i to jest clue. Natomiast nie przechodząc, jakby nie wchodząc w inne tematy, chcę, abyś się zastanowiła i zdała sobie sprawę z tego, że połączenie, czyli znajomość i bezpieczeństwo oraz erotyzm, nieznajomość i tajemnica zawsze odgrywają bardzo ważną rolę podczas randkowania. Za-, mając czegoś dużo tutaj połączenia, obniżamy poziom ekscytacji. Mając mniej połączenia, to znaczy przerwę albo ciszę. Cisza też potrafi łączyć, notabene. Mamy więcej ekscytacji i mamy więcej połączenia. Te dwie rzeczy muszą iść w parze. Mam nadzieję, że to nagranko było dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, to zostaw mi komentarz. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś tego lovesencjonalnego kanału, na którym mówię o randkowaniu, o miłości, o związkach, o energii męskiej i żeńskiej, to koniecznie kliknij w dzwoneczek, zostaw komentarz, zostaw like, to już powiedziałam, wyślij to nagranie do kobiety, która też wiesz, że jest singielką, że wybór partnera życiowego jest przed nią, aby miała dostęp do super ważnych treści dotyczących właśnie randkowania. Dziękuję Ci, buziaki, pa!